Takie trzy bardzo użyteczne francuskie słówka, które przydadzą Wam się, kiedy będziecie potrzebowali w rozmowie określić ilości. A więc najmniejsza ilość, czyli une pincée, czyli szczypta, une pincée de sel, na przykład szczypta soli.
Une pincée.
Szczypta, na przykład szczypta soli, szczypta pieprzu.
Une pincée de sel.
Szczypta soli. Troszkę większa ilość, czyli une poignée, czyli tutaj garść, garść czegoś już bardziej objętościowo większego.
Une poignée.
Garść. I troszeczkę z innej beczki une part, czyli tutaj kawałek, część, to może być ciast, kawałek ciasta czy kawałek pizzy.
Une part.
Część, kawałek, na przykład kawałek ciasta, kawałek pizzy. A więc troszeczkę inne podejście do ilości niekoniecznie mierzonych właśnie, przelewających się z jednego, z jednej ręki do drugiej, tylko właśnie już tak wykrojonych w, tylko wykrojonych w formie kawałka.
Une quantité.
Ilość.
Une pointe.
Również szczypta. Na przykład
Une pointe de jalousie.
nutka zazdrości.
Une pointe de cannelle.
Szczypta cynamonu.